Siemanko, z tej strony D D S A.
I Tysonik sześć osiem.
To dzisiaj nasz trzeci odcinek z, z serii.
Nowej.
No i tak w ogóle chciałbym wam powiedzieć, że w ostatnim czasie pojawił się konkurs, do którego was bardzo zachęcam.
Macie lajknąć, komentarz i sub.
Like, y, zasady właśnie polegają na lajku, subnięciu i komentarzu, pod którym napiszecie biorę udział.
I sub. Do wygrania trzy serwery Minecraft kropka P E.
Pierwsze trzy osoby, które wylosujemy, możliwe, że z tego będzie filmik, możliwe, że nie, y, dostaną te trzy, te trzy serwery.
To, to będzie przypadkowo, to nie będzie nasz
No, jest specjalna strona.
program też.
Będą również, y, możliwe, że nakręcę takie coś jak y, top, top pięć mapek. Y, z mojej, przykładowo podam wam temat, na który macie zrobić mapki, będziecie mieli na to miesiąc czasu i za miesiąc ścio-, y, dacie mi linki do ściągnięcia, przykładowo, a i filmiki będziecie wrzu-, musieli wrzucać na swoje chomiki. Stamtąd będę je ściągał, tak. Co jeszcze? W sumie nic więcej. Zobaczymy.
Tam poza odcinkiem pozdobywaliśmy.
No, poza odcinkiem pozdobywaliśmy trochę surowców.
Jeżeli są paski, to przepraszamy, bo już nie nagrywamy w jakości H D, bo to się zbyt długo przecieka.
No. No, jak widzicie, trochę porobiliśmy.
Jakie paski? Widzisz to?
Chyba, nie wiem, nie jestem pewien, czy widzieliście nasz, naszego skina. Tak wyglądamy. Tak, co pozbie...
Mamy już nasze interko.
No, właśnie, intro. Dzie- dziękujemy Multichrisowi dziewiętnaście dwadzieścia za zrobienie dwóch inter.
In...
Jedno, gdy będę, jedno, gdy będę nagrywał z Tysonikiem, a drugie sam.
tysiąc dziewięćset dwudziesty idiota. Gnida.
Co?
Przepraszam za słownictwo.
Y, co zdobyliśmy? W sumie musiałem zrobić drugą skrzynię. Trochę drewna. Że no.
Żelazny kilof, jak dobrze widzę, bo
Co zdobyliśmy? Właściwie to nie zdobyliśmy. Musiałem to szczytować, ponieważ wodę.
woda.
Czy bo właśnie...
Bo w kolejnym odcinku będzie robiona farma.
Nie, właśnie w tym odcinku zajmiemy...
Nie.
Tak, w tym.
Dobra.
W tym odcinku zajmiemy się robieniem naszej faremki.
Poza odcinkiem pozdobywaliśmy tam parę itemsów.
Co weźmiemy? Weźmiemy kobla.
To już chyba powtarzałem.
Weźmiemy wodę. Nasionka.
No.
Nasionka są nieczytowane, żeby ktoś sobie nie pomyślał.
Że my ciągle czytujemy, czytujemy i tyle. I przepraszamy okropnie za te paski.
Nasionka są... Możliwe, że wy ich widzieć niestety nie będziecie, no ale...
Bo podczas nagrywania to widać.
No, dobrze powiedziałem. Co, musimy najpierw to przemienić na dechy.
A, jeż-, a jeżeli są paski, no to piszcie w komentarzach tak.
Teraz tego jeszcze patole.
W następnym odcinku będzie z nami na Skype'ie nagrywał Ronald Blow.
No jeszcze nie wiadomo, jeszcze nie podjęliśmy decyzji.
Będzie z nami, bo to jest jeden z, z wierniejszych fanów. Daj mi spokój. A jeżeli ktoś chce, albo ma Skype'a, albo chce z nami nagrać jeden odcinek, czy tam wystąpić w nim, to proszę podać Skype'a.
Mhm.
Mój Skype to alan kropka dudek trzy i wszystko z małej.
Trochę drewna zużyjemy.
A od yy, D D S A podaj.
No, nie pamiętam niestety na pamięć, sorry.
Masakra.
Ale najwyżej podam w opisie filmiku.
Jak, jak widzicie, to już mi się tak ręce nie trzęsą, już próbuję w jednym miejscu trzymać.
Trochę tego potrzebujemy.
Chyba nie ślinisz.
Nie, nie ślinać. Tak.
Więc
Właśnie, płytki, no bym zapomniał. Zapomnieliśmy też skraftować pewną rzecz, która jest tu, na samym dole.
to już,
Powstała w najnowszej update'acji.
już, no to jest właśnie do schodów, i tak dalej i tak dalej, choć wcześniej się dało tak to robi, i tak to robi, przepraszam.
No ale w sumie choć fajnie, że to... Potrzebujemy, bo tu mam gdzieś zapisany projekt, jak to zrobić. Sorry, że wam go niestety nie pokażę. No coś. Sorry za te poruszenia.
Trzeba się ustawić. O kurde. Poczekaj, no bo jest zła jakość.
O.
Dobra, może być.
Farma będzie tu.
Jakie paski na tej wodzie, widzisz to?
Gdzie?
Ale u mnie była. No bo zasłaniasz teraz. Widzisz te paski? Nie.
Jana. Tu będzie farma.
Przepraszam.
Kurde, zapomniałem łopaty. Musimy się wrócić do domu.
Adrian, no ustabilizuj się, bo może trochę oddalić.
O, dobry pomysł.
Ręce mi ścierpły. Pomocy. Co jeszcze chciałbym wam powiedzieć? Yy, no już nakręcamy takie vlogi, czyli takie, że pokazujemy twarze i tak dalej. I przy...
Technologii będzie się gdzieś tak co miesiąc. To y, będzie polegał na najnowszych technologiach, które będziemy zaprezentowywać wam.
I dobra, a zamknij się, bo chcę coś powiedzieć.
Nie.
Yy, przepraszamy za tą updatę nazw, no, że niektóre rzeczy nie będzie, albo dodaliśmy. To po prostu wzię, wzięliśmy z innego filmiku, żeby was o tym powiadomić. Bo nie wiem, czy takie coś patrzycie, a pewnie z naszego
A my, niektórzy się nas pytają, dlaczego nagrywam akurat z Minecrafta Pocket Edition, a czemu nie z pecetowego. Prób- ja próbowałem nagrywać, ale mnie to zbytnio nie wciągło z pecetowego, a, a ponieważ y, zauważyłem, że jest mało, bardzo, ale to bardzo mało polskich wersji androidowych, więc postanowiłem jakieś polskie.
P E.
Tam widziałem, że Momoki nawet nagrywa bardzo dobre let's playe, współpracuję z nim.
Momoki Craft to za niedługo z nim będziemy ponoć nagrywać, nie wiadomo.
No, możliwe, że będziemy nagrywać jego serwera.
Momoki nie zawiedź.
Zobaczymy, jak to jeszcze pójdzie. Szczerze was zachęcam do oglądania jego kanału. Link podam w opisie. Filmik ujawi...
No wpiszcie Momoki Craft i tyle.
No.
Co się będzie? Coś chyba mała.
Kurde, o jedno za dużo.
To nie będzie za mała? I przepraszam za tą kamerkę, bo już normalnie.
Tu nie, tu. Zaś odstęp.
Jakie te paluchy wielkie na tym ekranie.
Odwal się od moich palców.
Paluchów.
Co robisz? Jak to ci nie... A,
Tego tak po kolei.
to było mądre. Chyba.
Zobaczycie, teraz mam nadzieję, to wszystko się bardzo dobrze rozkręci. Mamy wiele pomysłów, mamy... Plan mamy szczerze rozpisany już na kolejne...
Teraz już będziemy... Mm-hmm.
Ile to odcinków?
Jaka ta woda, zobacz to. Widzisz to?
No tak dziwnie wygląda. Przepraszam was, że też nagrywam z takiej jakości.
Bo...
Ale niestety trudno jest bardzo zrotować swój telefon. Jeśli macie jakieś bardzo dobre poradniki na zrotowanie telefonu, bardzo proszę was o napisanie ich, o linki, no dokładnie o linki.
Coś takiego... Linki. pięćdziesiąt pięć, to może tylko wyciągniemy po drodze. Nie no, przyda się. Zawsze i tym się przydaje. Czemu ty to tak robisz?
Żeby zasadzić.
A myślałem, że ty, ty, ty będziesz robił prosto.
No widzicie, jeszcze, jeszcze nam wypada ją nasiona.
No bo jak na pecetach, to się wali w trawę. Mm, tą wystającą, no bo trawa jest szczerze pełna, no bo dirt z trawą, ale się wali w... no tą trawę i to wypada. A tutaj trzeba kopać ten, tym oraczką. Nie wiem, jak to nazwać. Już jest siedem minut, za jakieś półtorej minuty skończymy.
Nie no, dzisiaj spróbujemy nagrać taki...
jedenastominutowy.
Nie no, aż nie, no dopóki nie skończymy faremki.
No to już, już prawie ją kończymy.
Nie, jeszcze płytki trzeba. Co ty chrzanisz?
Jaka to woda masakra.
Jak widzicie, noc się już robi, trochę może się robić.
No to idź spać. O, w dupę.
O, mordę.
Coś, coś, coś ty zrobi.
Ale nie wiem co, wiem co. Nie wiem, czy mam kilof przy sobie. Kurde. Musimy się cofnąć po kilofa.
Jak ty dziwnie wychodzisz. Przepraszam, bo to się odbija, jak widzę od monitora.
Ja tu nie.
Widzisz? Ale idź w tył, w tył, w tył, w tył, w tył. Widzisz?
Możliwe nie. Ja, no widzę, widziałem. Mm, potrzebujemy. No może być nawet taki kilof.
Przepraszamy za tą jakość kamerki, no. Nie da się zrotować. No, da się.
Da się, ale no niestety nie, nie znalazłem odpowiednich poradników do... które po prostu...
Próbowaliśmy na koledze telefon. Chyba mu się zepsuł. Nie no, nie zepsuł się, ale miał tam potem jakieś problemy. Ale on chciał pierwszy, więc nie nasz interes.
Kurde, woda nas ściąga.
Nie chodź po parę.
Kurde.
To jest nas... Y, i nazwiemy to tabliczką. Mm, nie.
Faremka. A tabliczka może już powstanie poza odcinkiem, nie jestem pewien.
Mm, plantacja marihuaniny.
Też dobra.
Widziałem u Mikiego na filmiku z mister Bubu, czy tam z Kubkiem. Yy, że tam mieli, no nie pamiętam z kim, ale tam mieli taką plantację.
Niszczysz nasz, naszą Marychę.
Nasz zacny ogród.
Marycha.
Marycha, to mi się wszystko kojarzy z marihuaną.
Tobie, idioto. No, to już jest dziesiąta minuta, to będzie nasz chyba najdłuższy odcinek.
No, bardzo możliwe. Bardzo możliwe.
I już dochodzi do dziesięciu prawie. Tak jak znowu jest późno. Może jeszcze dzisiaj wciepniemy, albo jutro.
No, tego jeszcze nie wiadomo, kiedy wciepniemy.
Choć szczerze, no to wy się skapniecie, no gdy będzie wciepnięte.
No, wy nie, nawet nie wiecie, kiedy my to tak naprawdę nagrywamy. Kurde, co my rozwalamy?
Nie wiecie tego.
Rozwalamy?
Ale będzie pisało nowość, na przykład pięć dni temu, to na przykład sześć dni nagrywaliśmy.
Proszę bardzo, oto nasz zacny ogród, jak to mówią. Finanszuj ferbu. No, czasem się patrzy. Jak widzicie, fajnie. Teraz będziemy mieli bynajmniej stały dostęp do żarełka.
Żarełka. Więc dziękujemy z tej strony.
Mówił do was D D S A.
I tak sobie przyszli. Do widzenia.
Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie.
Lajkujcie.
Do widzenia.
Do widzenia. Pa, pa.